Witam wszystkich. To trzeci odcinek Army Mena, no i... D strzelbę dali! No. Chamy, już myślałem, że nigdy nie dadzą. Ło, ile naboju. Uuu, mocne. O, bomba. Wiedziałem, że tutaj coś będzie, taki budynek by bez powodu chyba nie stał. Chociaż nie wiadomo. W tej grze jest wszystko możliwe. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie tego gościa? Nie ma głowy i dalej strzela. Nie, to jest po prostu niemożliwe. Ha, dobry jest ten shotgun. Więcej takich chcę. U, tu nie chciał chyba wejść. U, jest ostrzał. No, rypsnie? Jest. No. Granacik, dobrze jest. O! Wjazd do bunkra. Ha! Nie spodziewałeś się tego na pewno. Hmm. Eee, no, jak chciałem tamtędy przejść, teraz muszę iść naokoło. Fajnie, no chyba zacząłem od końca. O, odstrzeliłem mu rękę, trudno będzie bez ręki. A, pusto. Ha, więcej strzelby, więcej strzelby. O, wejście do tego bunkra. Facet, nie masz ręki. A, tam się nie przejmuję. Wziął do drugiej i dalej strzela, nie. Ale wszyscy tutaj to są Rambo. Jakieś już widzę porządniejsze działo tutaj. Nie ma to tamto widzę. Uuu. A ten co? Chcesz oberwać? Czemu ta strzelba nie może strzelać wyżej? Hmm, trudno, zdarza się. Jak to sami. O, wykrzywiło się coś panu. Jak się takiemuś panu wykrzywiło, to by raczej nie był szczęśliwy. Nic takiego. Mm, mm, mm. No, taką... Fajnie, nie fajnie raczej tak. U. Tam jest to. Wtedy dużo artylerii. O, snajper. Niego nie chcę oberwać. O, już mnie ostrzelił bok. Chamie! O! O! Tak się kończy, jak się jest niemiłym. Dawać mi.
Snajperę, no. Ha. O, snajper drugi. O, nie ma nóżki, tak. Te, temu odstrzeliło głowę i nie przeżył, a temu nogę i umarł, no. Znaczy przeżył tamten. Z tym chyba ze snajperki nie da się przeżyć po strzału w tej grze. Przynajmniej im się nie da. O, temu strzeliłem głowę i umarł. Widać, że tak losowo. Jednemu się umrze, jednemu nie. W ogóle strzelba jest taka bardzo odrywająca kończyny. O! Bum! No! Myślał, że się schowa. A ty co? A masz, nie będzie do mnie strzelał z działa. Już i tak jestem wystarczająco dziurawy. Dawać shotgun, no. O, jeszcze. Trzeba tylko dawać ładunki wybuchowy. Czekajcie, jak tak zrobię, to... Coś to daje strzelbą? Nie. Strzelbą to nic nie daje. Bum. O, jest, tu na pewno będzie. A nie, tu jest to. Co tu robi żyrafa?
It's funny how they always leave this stuff lying around.
Czemu tam była żyrafa? Dobra. Nie wiem, komuś była widocznie bardzo potrzebna żyrafa. Bez żyrafy widać nie wyobrazić sobie swojego życia. O, naboje do snajperki. Myślałem, że będę zawsze znajdował tylko snajperki, widać. Można znaleźć naboje też do snajperki, no. Brawo, geniusz tej gry mnie pobija. Jakby się dało tym działem sterować, tak tamten oficer, to by tutaj nie trzeba było łazić po całej mapie i szukać bomb. Po prostu wejść tu, zrobić te, wejść tam. O! Gdzie jest ten hub? O, z dwóch stron. O! Masz! No a ten znowu bez głowy! Szczerze, naprawdę! Bez głowy kolejny paskudnik chce mi tutaj niszczyć wszystko. Ciekawe, kiedy mu się znudzi. Ciekawe, ile mu życia to pozostało. Mało. Jak widać, ostatnim punktem życia pewnie się trzymał. Shotgun. O. Ryps, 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 ryps. No, najlepsze jest to, że nie ma więcej bomb.
Halo? Jest tu co? Bo ja nie widzę. Halo? Halo? No nie ma bomb. Nie wierzę. Muszą być! Dawać mi bomby natychmiast! W tej sekundzie. Bum! Popsuję wam pojazd, jak mi tego nie oddacie. No, widać, strzelbą się nie da popsuć pojazdu. O, jest gostek. Kostu, czego pilnujesz? O, już wiem, czego pilnujesz. Tu jest bomba. A, mogę zrobić zamach. Coś zestrzelić. Tam gdzieś tu musi być bomba, no. Widać nie musi. To tak dziwne miejsce zostało stworzone tylko po to, żeby być. Nie ma ono żadnego zastosowania. O, wsadzimy. To już wszystkie działa? Jak nie, to ja się zdenerwuję. Chyba tak. No, ja myślę, już się bałem. No nie można, jak widać, tutaj wskoczyć w locie na drabinę. Nie można być takim może Rambo. Znaczy Franek tych umiejętności już nie posiada. Żyć z dziurą w głowie może, ale w biegu wskoczyć na drabinę już nie może. Ta gra ma specyficzny sposób bycia. O! Rozrypało. A ci mogą też z tymi chodzić? Nie, nie wiedziałem. O. Naboje do strzelby. Jest tu coś, ktoś? Nie, jak zwykle pusto. Tu coś jest? E, da się celować ze strzelby nawet trochę. Minimalnie. A cóż to można tutaj uczynić? Aha. Uczynić mogę most. Dobrze. A więc uczyniłem most. Most jest uczyniony. Ło w dupę, co to jest? Aha, oni. Może tak jakby lepiej strzelają od tamtych zwykłych. Są jacyś komandosi chyba. Albo co takiego innego. Pumps. Tam lepiej nie iść. Bo już widziałem, tam wstał sobie taki. Czekał, dawno chciał mnie zabić. Taki złośliwiec. O, pancerz. Wlazłem tu po pancerz. Naprawdę nic więcej. A tutaj po naboje do tego.
Nic tu już nie ma, żebym potem się nie musiał wracać. Nie, dobra. Mogę iść. Gustowne działo. Ale krzywe, ale krzywdziaste. Hmm, hmm, hmm. Ten aby ktoś tupsnął tym o ścianę parę razy. To konkretnie. A nie jakby zostało wysadzone. A no to są takie. To takie to. To wybucha. Co daje to? Ha. Zatruwający wybuch. Dobra, fajnie. Fryc, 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 fryc. Wszystko rozwalę, nikt nie przeżyje. Ha, ha. Ha. Ciekawe, jakby zniszczył dolną, to by się zniszczyła też górna? Czy by to... Ha, odpadła mu głowa, ale ten już tego nie przeżył. Ha, ten też tego nie przeżył, o ten się... No, ten przeżył. A nie, zostawię go tak. Niech se tak siedzi, biedny. O, niech tak siedzi. Niech ma karę. Karny jeżyk. Niech to jego będzie. E, jak się przysadzi w dolną, to górna też się rozdupca, nie wiem jakim cudem. Jakaś magiczna magia działa. No ale dobra. Znaczy nie wiem, coś takiego jak upadanie skrzyni już by, znaczy nie, pewnie wiem, niemożliwe dla twórców tej gry do uzyskania. Co to jest? Automatic Rifle. Uuu. Taka lepsza wersja tamtego. Fajnie. Taki łuzik trochę. O, w dupę. Właśnie skończyliśmy level. Mamy strzelbę i łuzik w jednym poziomie, no. Cudownie po prostu. Dwie bronie więcej. To jest bardzo potrzebne. Rambo Franek, gdzie on to wszystko trzyma? Ktoś mi powie. Niby dzierży jedną broń, a ma tyle w zapasie, no. Nie wiem, może w tych manierkach takie upycha. No. No dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, pozostaw łapkę w górę. Jeśli masz jakieś uwagi, napisz je w komentarzu. Jeśli chcesz więcej moich filmów, zasubskrybuj ten kanał. Dziękuję.